I want you by my side so that I never feel alone again. They've always been so kind, but now they've brought you away from here. I hope they didn't get your mind. Your heart is too strong anyway. We need to fetch back the time they have stolen from us. I want you, we can bring it on the floor. Never danced like this before. We don't talk about it, dancing on, do that boogie all night long. Stone in paradise, shouldn't talk about it. I want you, we can bring it on the floor. Never danced like this before. We don't talk about it, dancing on, do that boogie all night long. Stone in paradise, shouldn't talk about it, shouldn't talk about it.
Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, jak widzicie, jest mega akcja orka pod rzepak. Nagrywamy pod muzykę na razie, zaraz lecimy z vlogiem. Koncepcja pod film jest, muzykę mam, aby teraz dobre ujęcia nagrać i będzie konkret wstępik, mi się wydaje. Dobry.
Tak, orka pod rzepak. Około, możemy na około dwadzieścia siedem centymetrów, dwadzieścia osiem, jak mierzyłem z miarką tatą. Trochę ustawialiśmy pług, bo to wiecie, nowy ciągnik i trochę inaczej się orze, też E H R jest, no to tutaj można pokombinować z tą regulacją siłową. Ogółem teraz używam ustawienia z czata G P T.
Aha.
Tak, ale sprawdza się, szczerze na szóstce i tutaj na cztery i pół w ustawieniu jakby czułości tej siłowej regulacji jest naprawdę dobrze, kiedy trzeba trochę wypłyci.
<laughs>
No i nie lata cały czas góra-dół, nie wariuje, nie? Więc to jest spoko. Co jeszcze? No, jeżdżę na biegu B pięć, no tak około dziewięć na godzinę, osiem i pół, no nie chcę też za szybko jeździć, no powinienem jeździć mniej więcej tak, nie?
Hmm.
Bo jednak to jest trochę cięższa ziemia i yy, no wszystko się bardziej zużywa. Na piachu to można i dwanaście lecieć, nie? Jak nie ma kamieni, no to gdzie problem, ale tutaj to No optymalnie tak, nie? Nie przekraczam, staram się tych dziewięciu nie przekraczać, chociaż miejscami nawet do dziewięć, dziesięć dochodzi, jak gaz, to wiesz, nie pójdzie jakoś. Yy, kwest... A, jeszcze tak. Yy, tu był jęczmień jary, który w ogóle bardzo dobrze nam sypnął. No nie będę strzelał jakimiś tam wynikami, no bo mogę powiedzieć, że dał ileś, a po zważeniu wszystkiego wyjdzie ileś i... O, trochę trzyma.
No ale tu glina trzyma.
I tak, była tu raz talerzówka. Yy, no nie wiem na ile tam, osiem centymetrów może, i to zostało tak jak jest. Nie wiem, czy powinno się tą drugą uprawkę tutaj robić, skoro tu jest orka. No uznaliśmy, że nie ma tej uprawki drugiej. No według profesora piechoty to jest nadal grzech ciężki, tak?
<laughs> A on to tam ze trzy razy co najmniej.
Więc... Nie no, dwa, dwa starczy. No więc to zostało, ale strasznie przepadywało, słońce było, to mega grzyb wszedł na te samosiewy i to widać, bo gdzie pod...
No. Rdza brunatna szczególnie.
No, te, gdzie pod drzewkiem tam możesz, nie wiem, czy będzie, będzie widać, nie? Jest zielono, po prostu jest zielono, a tutaj jest tak, takie żółte, nie żółte.
Tak, no.
Kamień chyba. Eee, więc tak, no to jest jedna uprawka, mówię, gdyby to było uprawiane bezorkowo, na pewno bym drugi raz to przejechał talerzówką. Pierwszy raz będziemy się, siali rzepak hybrydowy, K W S Lauros, yy, też kolega właśnie w stripteasie będzie siał, w środę wjeżdża.
O, tak to. O.
Pasowa uprawa.
Ogień.
Też tą samą odmianę co ja, no też niby trzecia klasa, więc y, będziemy mieli porównanie uprawa orkowa i, i pasowa, no wiadomo, inna trochę rejon, trochę ziemia pewnie też lekko się różni, no ale mniej więcej tak poglądowo, tak?
No tak, no wiadomo.
No tak, yy, pług, pięć skipy, rozstaw na czterdzieści pięć, więc dwa dwadzieścia pięć nam bierze. Daje se radę, ten ciągnik już bez problemu, tylko na glinie no to trzeba mu trochę biegi zredukować, no jednak trzyma, jest, no widziałeś jakie to tam...
No tak, no tam to kurde takie pecyny jak głowa.
No ja to nawet tam <laughs> i mówią, i tam mówił koleżka, weź tutaj o bezorkowca kup do stu pięćdziesięciu koni, mówię, co ty dajesz, chyba na piochu bym musiał robić.
<laughs> No tam to... O kur...
Nie, nie, nie dał rady by na takiej glinie tak, stanąłby w miejscu.
No. No pług ustawiony pięknie, no kurde. tysiąc pięćset.
Bez redukcji, tu pełny gaz. On tak od tysiąc czterysta już moment łapie obrotowy, więc jak już zejdzie poniżej tysiąc czterysta, to spada momentalnie, nie?
Mhm.
Ursus tak nie miał. Jemu to tam jak miał ciężko, to tysiąc dwieście i cały czas szedł tysiąc dwieście, bo tam równo miał, nie? A tutaj, no ale to taka specyfika jest, ale no nie wiem. Ciekawe jak spalanie wyjdzie też, nie?
Jak tak patrzę, to szczerze, to u mnie jest podobna ziemia jak tutaj.
Tak?
No.
No bo czwarta jest w tym miejscu.
Tam, gdzie trochę lepszego, to może tu nawet gdzie ten poprzeczniak. Tak jak na orkę patrzę, no bo po orce to najlepiej sprawdzić właśnie.
No w sumie tak. Ale to najlepsze kawałki, czy...
Podobnie się zachowuje. No, z całego areału ze czterdzieści procent takiej ziemi jest. No, dobrze, niedobrze, tak, no.
Nie no. Nie no, lepiej taka niż piach cały czas.
No. A tu rzepak kiedyś był na tym polu?
Był, był, był. Parę razy. To nie, już nie pierwszy raz jak tu, jak rzepak uprawiamy i nie pierwszy raz jak na tym polu jest rzepak.
Mhm.
Dzisiaj na orkę to idealna pogoda.
No kurde, fajnie, zachmurzone, tak nie paruje szybko.
No właśnie o to chodzi, ja tu nawet myślałem, żeby, no bo jak było takie słońce, mówię, co to będzie, co to będzie, żeby no, całą noc orać, no nie, bo wtedy ta wilgoć tak nie ucieka. No ale dzisiaj taka pogoda, która pasuje, więc y, robimy w dzień.
Dużo hektarów do zasiania?
Dziewię- to jest dziewięć trzydzieści? Chyba?
I rzepak jeszcze gdzieś, czy tylko na tym polu?
Chyba tutaj, tylko tutaj. Mieliśmy najwięcej rzepaków w tym roku. No zgadnij jaki plon.
A to sprzedane już?
No od razu zawsze sprzedajemy.
Od razu. A ja wiem. No, patrząc na to, że go trochę wybiło i przemroziło, półtorej tony złapał.
Byłeś blisko, to na trzysta.
A.
<laughs> To na...
Ale to na połowę kosztów?
Co?
Jest.
No ta, na połowę, no.
Na połowę kosztów, no. No i...
No niektórzy tam taki tutaj kosił usługowo. Pytam go, ile rzepaki sypały, cztery pięć ton.
Aha.
Tylko my mieliśmy znowu populacyjne, a oni hybrydowe, no nie wiem. Czy tutaj takie przymrozki były tylko... Ale mega falami szło, bo u nas też przymroziło ziemniaki, a u sąsiada tam, nie wiem, może kilometr, półtora dalej już nic się nie stało, nie? Na górce było inaczej niż na dołku.
Na dołku, no tak. A jakie nawożenie planowane pod rzepak?
Yy, polifoska będzie szła. Yy, jaka dawka nie wiem, bo tata daje, a nie chcę skłamać.
Bo polifoska piątkę żeście kupili. Piątkę.
Piątkę, piątkę. Jeszcze na pewno pójdzie stuwa yy, mocznika pod korzeń, żeby nie głodował na jesieni.
Mhm.
Bo były takie sytuacje, znaczy nie wiem czy u nas, już nie pamiętam, yy, ale brakło jedzenia na, na jesieni, no i trochę niefajnie, nie? A mocznik jednak...
Nie no, jak nie głoduje, no to to fajnie się rozłoży w czasie, nie? Widzę, że drugi pokos zebrany chyba już.
Tak, tak.
Ja w czwartek mam zamiar wyjechać, kosić łąki swoje. Byłem wczoraj z kolegą, popatrzyliśmy, no to trawa w najlepszych miejscach za kolana jest. To już na spokojnie można kosić.
Znaczy powiem, ten drugi pokos to jeszcze żniwa były, to wyjechałem o szóstej rano, skosiłem wszystko.
Trochę przewróciłem. Ale takie upały były to tam cztery dni. No i też nie było dużo trawy, no nie? Bo ona bez nawozu rosła.
No. No, u nas tak samo jest.
Zero. Też jest też?
Drugiego, na drugie nigdy nie sypiemy, bo to jest za duże ryzyko, bo przyjdzie upał, susza i tak naprawdę ten nawóz wszystko wyleci.
No ale wtedy w lipcu to tak padało, że aż się ku...
No wtedy tak, no wtedy tak.
aż mnie bolało, że tam tata mówi bez nawozu, nie?
No tak jak u was to tam dobry zapas siana jest, to w sumie.
Ło, jest w magazynie chyba trzy lata już jest ten...
No.
Belki są, nie?
No to, to wam w sumie tak nie potrzeba tego siana dużo.
No nie, ale lepiej mieć, nie?
Dużo godzin zrobił?
siedemdziesiąt jeden już.
No, no to ile tak?
Niedługo...
Z dwieście dobije? Bo teraz najwięcej roboty ma w sumie.
No w sumie tak.
Bo on uprawiać, bo uprawiać tam też uprawia, czy nie?
Będzie, będzie. Nie, tak. Y, y, on pracuje tak, z pługiem, agregatem, talerzówką i drapakiem.
Tak, no.
Panosu... O, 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 o! Co to tak głęboko?
No to tutaj żeś zarąbał. Bo się do wody dokopiesz w końcu.
Dobrze jest.
Się trzymało.
Ty, ale jaka... Nie wiem, czy po... podeszwa? No widzisz.
No kurde, to trochę nie wiem, czy nie za głęboko teraz się zrobiło.
Ta.
I ten, uprawiacie to zaraz? Czy, czy leży sobie trochę jeszcze?
Mm. Nie, uprawiamy, pod rzepak się będą uprawić od razu.
A kiedy termin siewu?
Jutro. Albo, no, ja to bym chciał jeszcze dzisiaj, nie? Ale nie wiem, czy tacie będzie się chciało po nocach robić.
Tak z ciekawości, ile na hektar wychodzi nasiona rzepaku? Orientujesz się?
Jednostka tysiąc sześćset złotych i na trzy hektary ta jednostka starcza. No to mamy...
pięćset czterdzieści, coś takiego.
No...
Dobrze liczę? No, coś takiego.
pięćset trzydzieści trzy?
No, coś takiego. To widzę, że nawozy tradycyjnie pod agregat, nie pod orkę. Bo są różne szkoły w sumie, no, dwie, że pod orkę niektórzy stosują, niektórzy właśnie tak jak pod agregat.
Tak, tak. W sumie zależy co, nie? No, azot mi się wydaje, że nie pod orkę na pewno. Ale fosfor...
Fosfor dobrze, bo tak nie jest zbytnio mobilny.
No, no.
Tak jak potas też to tam przemyje, więc spokojnie myślę, że na, na oreczkę.
Na to. Ale fosfor w sumie tak. I ko korzeń by tak dążył do niego, nie?
No. Ale no. Bo głęboko będziesz uprawiał? Ile tak? Z dziesięć centymetrów?
Tak, no więcej nie.
Takiego.
No byle ładnie było, nie?
A jęczmień zimowy kiedy planujecie siać? dziesiąty wrzesień?
No, pewnie coś takiego wcześniej, nie?
No. Też tak gdzieś myślimy właśnie. pierwszego września będę chciał gnój rozwalić i zaorać.
A nie, lepiej przetalerzuj.
A ten gnój?
Tak.
No w, no w sumie tak, no bo tam stoi ten jeszcze łubin nie jest wykoszony.
No.
To bym poczekał i to w sumie na raz zrobił. Że nie ta...
Że łubin zebrać?
Łubin zebrać, poczekać, rozwieźć gnój i zatalerzować.
No.
Bo tam po łubinie to nie będzie zbytnio dużo samosiewów, a nawet jak będą, no to je oprysk wypali.
To i... Albo no przecież tak, stależujesz, założysz, to już ich nie będzie, moim zdaniem.
No.
No bo to ze strączkowych się osypują, tak? Ale yy, no co, one trochę wzejdą. Jak przyłożysz, to przydusi, już nie wzejdą, no to tak tam na ile będziesz orał? dwadzieścia?
Jeden, dwa, coś takiego.
No to nie ma opcji, żeby to wzeszło z takiej głębokości.
No. Trochę głębiej chcę zaorać w tym roku, bo no, wieloskładniki będą po raz pierwszy u nas siane.
N P K?
Yy, ten, Polidap i sól potasowa.
A, czyli jednak nie polifoska.
Nie, nie, nie. Wysz, wyszło mi, że taniej, no.
Taniej?
No sól potasową kupiłem za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt.
No, no chci... Mhm.
Polidap trzysta pięćdziesiąt, no to wychodzi taniej w sumie, znaczy no drożej tonowo jak polifoska Polidap, ale to jest bardziej procentowe od polifoski.
No to można mniej dać i będzie na przykład taniej przy tych samych zasobnościach, nie?
No. No tak. Trochę więcej roboty jest, no bo dwa przejazdy siewką, tak? No bo musisz, jak już ustawisz, no.
No ale to Jezu, tam jeździsz sobie ciągnikiem, ręcznie jakbyś to robił, to rozumiem, ale tak to...
No tak.
I, i też szybko dużo paliwa nie pójdzie, no tam w rusku litr na hektar.
No, ruski to tam ile mało pali. Ale ten zapach, kurde, zaoranej ziemi to nic tego nie podrobi.
A no ty, ty czułeś, ja w kabinie to nie, bo w Ursusie to jeszcze było czuć, nie?
Tu po, po,
Bo drzwi otwarte.
było czuć, no. Po bezorce by chyba tego nie było, mi się wydaje.
Wątpię, no. Przed domem jest groch i myślę, czy by nie zrobić połowę bezorkowo i połowę orkowo, pszenżyto będzie o zimę, więc y, bardzo dobre porównanie by było, nie?
Mhm.
Połowa pola tak, połowa pola tak.
No. Bo tak jak u mnie na moje pola, no to z rzepakiem, no nie wjadę jak na razie. Bo jest za małe zasobno.
No nie, słonecznik byś mógł spróbować.
No, no chociaż powiem, że ten słonecznik na poplon, nie przesadzając, to jest do kolana już. Także fajnie rośnie.
No. No kurde, no azotu dużo nie potrzebuje też. No to na słabe ziemię to jakby pasuje, nie?
No.
Chyba bruzda była, nie?
Nie wiem, coś, coś, no coś tak się wydaje, że chyba tak. Może bardziej do lewej? Nie wiem. O, no, no, coś takiego. No tutaj to taka czarnoziem, proszę pana.
Ta. To już mi tam widzę D R pokazuje, czyli siłowa regulacja działa bardziej.
Mhm.
Mam tak na szóstkę ustawioną. Te liczby oznaczają, jaki jest procent yy, regulacji pozycyjnej w podnośniku. Teraz jest sześćdziesiąt procent pozycyjnej, czterdzieści procent siłowej.
Mhm.
Na takiej zasadzie.
A ta siłowa to co ona robi?
Jeśli czuję, że pług ciągnie do dołu, to wypłyca.
No. Aha. W taki sposób. Bo ja w samie, z tego co czytałem, to u mnie też jest regulacja siłowa i ona jest ustawiona na połowę.
Power shift, no nie, to sobie pod obciążeniem zmienię. Bieg to też jest fajne. W szesnastce był tylko ten jakby żółw zając, też to robiło robotę.
O.
Bo jak jechałeś dziesięć przy max gazie, to potem jechałeś siedem, nie?
No to niekiedy w takiej glinie właśnie to ratujące było.
Tak, dwadzieścia pięć procent do, doda, dodawał prędkości do biegu ten wzmacniacz, nie? Nie, on był dobrze moim zdaniem. Znaczy konstrukcyjnie to yy, kwestia sporna, bo yy, tam tarczki, no nie, wiesz.
No tak, no to się wszystko takie...
Ale chodzi o przełożenie, to mi się podobało, jakie tam było zrobione.
Sama idea tego, jak działało, no to było git, tak?
No tak, no i bez sprzęgła też fajnie, nie? Też było spoko.